Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program Jastrzębowski Wyciska. Ja nazywam się Sławomir Jastrzębowski, a moim gościem jest Donald Tusk.
<laughs> Dzień dobry Państwu.
Nie no, oczywiście to nie jest do końca tak. Rzeczywiście jest to program Jastrzębowski Wyciska. Ja nazywam się Rafał Woś. Jastrzębowski Wyciska dziś gdzieś indziej, a moim gościem jest Magdalena Okraska, a Donald Tusk będzie musiał jeszcze trochę poczekać. Magdalena Okraska, witamy Magdalenę.
Zgadzam się.
Magdalena Okraska doskonale wszystkim social mediowcom, użytkownikom nowych i starych mediów znana, współtwórczyni Nowego Obywatela, pisarka, autorka, publicystka. Witamy Ciebie, Magdo, z nami. Witamy Ciebie również jako pod Twoim własnym samonadanym aliasem Laska z Zadupia. Witamy więc Laskę z Zadupia. No i powiedz nam, jak wygląda życie z perspektywy Laski z Zadupia.
Dzień dobry. Życie z perspektywy laski z zadupia wygląda tak, że większość ludzi w Polsce tak naprawdę na tych mitycznych zadupiach mieszka. To jest też sprawa, o której mówię i piszę i w mediach społecznościowych, i w tekstach cały czas, że te miejsca, gdzie dzieje się tak naprawdę dyskusja polityczna czy społeczna, te Twittery, które nas rozpalają i tak dalej, dotyczą tak naprawdę wąskiego wycinka ludzi, którzy chcą być bardziej zorientowani, bardziej spolaryzowani i bardziej bardziej skoncentrowani na tym, żeby faktycznie pewne rzeczy sobie po prostu non-stop w kółko w tym samym gronie omawiać. Natomiast większość ludzi w Polsce mieszka w tak zwanej Polsce B czy Polsce C, chociaż to są bardzo krzywdzące określenia i wydaje mi się, że po prostu większość Polski to jest Polska B. Większość Polski to jest to mityczne zadupie, które zresztą jako słowo, myślę, powinniśmy odczarować, bo ono nie jest ani przekleństwem, ani jakimś słowem, które ma być przykre dla mieszkańców, jeśli jest przez nich samych używane.
No dobra, no to czy Zadupie, jak Zadupie przeżyło pojawienie się w Polsce, znowu w polskim życiu politycznym Donalda Tuska?
Myślę, że absolutnie Donald Tusk ma prasę negatywną w całej Polsce i ja się osobiście nie spotkałam absolutnie z jakąś nadzieją, która może się z nim łączyć. Nawet ludzie, którzy są przeciwni PiS-owi w sensie wyborczym i prawdopodobnie jednak zakreślą z bólem serca i uschniętą ręką jakiś tam krzyżyk przy partii czy też osobie ze strony liberalnej, to oni uważają, że Tusk jest jednak w Polsce politycznie, historycznie skompromitowany, że uciekł sobie na wygodną posadkę do Brukseli, że siedział sobie tam długo, niczym się nie interesując, kilkakrotnie proszony, żeby do Polski wrócił, absolutnie czegoś takiego robić nie zamierzał. No i teraz go wyciągają z kapelusza jako takiego trochę rycerza na białym koniu, ale już ani rycerz nie młody, ani koń nie świeży specjalnie. Jako swego rodzaju ostatnią szansę na przetasowanie w Platformie Obywatelskiej. I nie mam wrażenia, że tutaj i w wielu innych miastach Polski ktokolwiek małych, ktokolwiek na niego czeka, bo ludzie pamiętają, jak było. Pamiętają te 3 złote czy 5 złotych, czy nawet potem 7 złotych to była już dobra stawka, na przykład w gastronomii. Pamiętają zwijanie usług publicznych, szkół, PKS-ów. To jest wszystko Platforma Obywatelska, a Donald Tusk jest uważany za twarz tego nawet bardziej niż Ewa Kopacz, myślę.
No dobra, no ale czy Zadupie boi się, że PiS wyprowadzi Polskę z Unii Europejskiej?
Ja myślę, że nikt nad tym się aż tak mocno nie zastanawia, to znaczy w sensie tego TSUE i tak dalej, komentowania. Znowu wracamy do tego, że pewne rzeczy są komentowane przez wąską grupę polityków i wąską grupę komentatorów politycznych w tak naprawdę mediach, które psa z kulawą nogą nie interesują. I wielu osobom się wydaje, że Twitter to jest jakieś centrum świata i centrum opinii. Natomiast mnóstwo ludzi się po prostu nie orientuje, co się konkretnie tam dzieje, nie ma na to czasu, nie ma na to ochoty. Co do Unii zdania są podzielone. Wiele osób uważa, że Unia jest spoko, bo na przykład pozwoliła wyjechać za granicę i pracować, prawda?
pozwoliła. No, nie biorą pod uwagę tego, że Polska musiała wyeksportować te kilka milionów młodych ludzi, bo gdyby tak się nie stało, to niestety, ale tutaj wszystko wyglądałoby jeszcze gorzej w latach 2007, 2014, 15 i nawet wcześniej. Także część osób jest eurosceptyczna, część osób uważa, że Unia spoko, bo na przykład dała kasę na drogi i tak dalej, czy na siłę rozbudowywanie częściowo jakichś inwestycji. Ale też nie mam poczucia, że ta Unia jest jakaś super kochana, że ona jest kochana tak jak przez liberałów z Warszawy, że ja nie słyszałam w życiu tutaj sformułowania, że Unia jest na przykład wyznacznikiem cywilizacji, czy jakichś zasad jakby nadrzędnych, które, prawda, będą nam mówić Polakom, jak postępować, jak myśleć.
No dobra.
Także z tych dwóch spraw Tusk bardziej ludzi przeraża niż Polexit potencjalnie.
Chciałem cię Dobra, ale chciałem cię o jedną rzecz zapytać, bo z tego, co przedstawiasz, to można by odnieść takie wrażenie, że rzeczywiście jest jakaś Polska A, która tam jest bardzo liberalna i głosuje na Platformę Obywatelską w coraz to nowszych wydaniach, Hołownia i tak dalej. No i że jest to właśnie Zadupie, o którym rozmawiamy, i Zadupie jest takie twardo propisowskie. A chciałem cię zapytać, czy to nie jest raczej tak, że nawet na tym Zadupiu jest taka dosyć ostra walka, trochę klasowa, a trochę taka połączona z różnymi aspiracjami, to znaczy, że również na prowincji, również w Zadupiu można znaleźć takie grupy społeczne, które bardzo nie chcą być kojarzone z PiS-em, które chcą właśnie pretendować do tego, że one z tym PiS-em nie mają nic wspólnego, że one są nowoczesne, proeuropejskie, takie jak trzeba. Ja to tak widzę, tak mi się wydaje, że takie zjawisko też mamy.
Tak, oczywiście. Jest Polska powiatowa, czy ta Polska bez, znowu użyjmy tego brzydkiego słowa, jest również podzielona dość ładnie na pół, w takim sensie, że są tutaj w okolicy miasta, miejscowości, gdzie PiS czy Duda mieli powyżej 60 czy 70% w ostatnich wyborach. Natomiast są takie, gdzie było 40 parę do 50 paru albo prawie że łeb w łeb, więc tę polaryzację, ten podział też widać. To nie jest tak, że wszyscy ludzie chcą być z PiS-em kojarzeni. Jak się poczyta jakieś tam dyskusje na jakichś miejscowych nawet grupach ogłoszeniowych czy coś, to z PiSu jest cały czas tak zwana beka, z Jarka Kaczyńskiego są wrzucane jakieś memy i tak dalej. Są ludzie, którzy tak jak w dużych miastach i tak jak no, są takim mokrym snem liberałów, że mają poczucie, że jak oni pracują i zarabiają te 2,5 tysiąca, to nie powinno być pewnych świadczeń, bo wszystko należy wypracować i tak dalej. Więc to nie jest do końca zależne od wielkości miasta, ale z pewnością ta perspektywa się zmienia, bo jeśli mieszkamy w małym mieście, to mamy jednak poczucie, że wiele się w nim w ostatnich latach zmieniło, zwłaszcza w takim mieście, w jakim ja mieszkam.
Czyli co? Czyli
Dużo ludzi na Konfederację na przykład głosuje.
rozumiem, że to jest trochę tak, że Zadupie z jednej strony śmieje się z Kaczyńskiego i przesyła sobie memy z nim, ale z drugiej strony jednak <laughs> jak już przychodzi do głosowania, właśnie odwrotnie niż w stolicy, jednak głosuje zgodnie ze swoim interesem i wybiera PiS.
Ja mam poczucie, że głosowanie na PiS jest takim trochę wstydem towarzyskim, mówiąc umownie, czy też internetowym, no wiadomo, w pewnych środowiskach także. I ja osobiście znam wielu ludzi, którzy nigdy by się nie przyznali do głosowania na PiS, a to robią. I z klasy ludowej tutaj na miejscu, i w internecie, i w innych miejscach. I myślę, że to jest właśnie szeroki problem, że wręcz w exit polach ludzie mówią, że nie głosowali na PiS, a potem te wyniki wychodzą lepsze, ponieważ czasami głupio się przyznać przed rodziną i tak dalej. Jest to partia, która jest wyśmiewana z powodu pewnych swoich lapsusów, pewnego kształtu też wizualnego i tak dalej. Jednocześnie jest to partia, przy której mamy poczucie, że ona, kurczę, przez nas ostatnie 30 lat najwięcej zrobiła dla ludzi tutaj.
Przed ostatnimi wyborami prezydenckimi napisałeś taki tekst: jestem osobą o lewicowych poglądach, głosuję na PiS. Ten tekst został opublikowany przez liberalno-lewicową, dla jednych lewicową, dla innych liberalną krytykę polityczną. I co? I podtrzymałabyś teraz te słowa? Napisałabyś jeszcze raz taki tekst?
To jest pytanie, które chyba najczęściej zadają mi wszyscy od publikacji tekstu. To było, zdaje się, na jesień 2019.
A, to przepraszam, to było jeszcze przed wyborami parlamentarnymi w takim razie.
To było przed wyborami parlamentarnymi, tak. Ten tekst sprawił, że byłam odsądzana od czci wiary, ale też dostałam bardzo dużo wiadomości od bardzo dużo różnych ludzi, którzy mówili, że on im coś właśnie w głowie uporządkował, że pokazał perspektywę ludzi, którzy wybierają coś kosztem czegoś, nie dlatego, że są gorliwymi pisowcami, katolikami i superkonserwatystami, ale dlatego, że po prostu przekłada się to na konkretne rozwiązania bytowe, które w pewnym momencie w Polsce po prostu zaczęły być nieodzowne. I to dla niektórych może nie być łatwy wybór, ale był to wybór konieczny. No i odpowiadając na pytanie, tak, napisałabym taki tekst. Nie opublikowałabym go w krytyce politycznej, ponieważ nie chcę już nigdy więcej nic tam publikować. Natomiast Zresztą to był pomysł Krytyki Politycznej, żeby ten tekst powstał. Nie jest tak, że ja napisałam ten tekst i chodziłam z nim po redakcjach. Oni potrzebowali osoby, która zrównoważy jakby te głosy liberalne czy proplatformiane w ich, że tak powiem, streamie informacyjnym, dając złudzenie jakiegoś dyskusji, podzielenia opinii, prezentacji różnych opinii. Okazało się, że moja opinia no, nie cieszy się powodzeniem w środowiskach, do których tekst dotarł, a nawet w samej redakcji Krytyki Politycznej, z tego co wiem. Ale tak, myślę dokładnie tak samo, jak w tym tekście to jest zaprezentowane.
Chociaż widziałem, że w czasie choćby czarnych protestów dość mocno angażowałaś się, krytykując to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego i zaostrzenie prawa antyaborcyjnego.
No bo właśnie to jest to, o czym mówię, że głosowanie na PiS to jest tylko głosowanie, to nie jest pakiet stuprocentowo światopoglądowy. Ja jestem zwolenniczką aborcji do 12 tygodnia, małżeństw osób nieheteronormatywnych i adopcji dzieci przez nie i zawsze to powtarzałam. Głosuję na PiS z powodów socjalnych, bytowych i do pewnego stopnia też godnościowych, ponieważ uważam, że PiS jest tak naprawdę od lat pierwszą partią, która powiedziała, że srodze spod ogona nie wypadliśmy i że Polska ma również coś do powiedzenia na arenie międzynarodowej. PiS jest partią, która pokazuje pewne wydarzenia historyczne, pokazuje, że mamy być z czego dumni, że w ogóle możemy być dumni, a nie mówić, że Polska to jest, no już nie będę tutaj cytowała różnych brzydkich wyrażeń z liberalnego internetu. Takie są przyczyny głosowania mojego i również niektórych osób, które znam na tę partię. Natomiast myślę w ogóle, że decyzje wyborcze to nie są decyzje, które sprawiają, że 100% stoisz za kimś. No, ludzie głosują na Konfederację, chociaż im się coś tam jednak nie podoba. Ludzie głosują na Platformę, a uważają, że jest zbyt konserwatywna albo że jest leniwa i nic nie zrobiła od lat. Prawie sobie rękę odgryzają, ale głosują, bo jednak ten antypisizm u nich w głowie dominuje. Także ja wiem, że wiele osób głosujących na PiS kupuje całość PiSu, ale ja nie kupuję całości PiSu i nigdy, nigdy tak nie twierdziłam. Także tak, kiedy były czarne protesty, to chodziłam w nich, nie jakoś intensywnie, ponieważ nie angażowałam się w ich organizację. Ja już bardzo dużo lat spędziłam w ruchach społecznych, feministycznych.
Po prostu już nie mam na to siły, działam społecznie na innym polu. Natomiast gdyby były takie protesty, to z chęcią się przyłączę do nich kolejny raz.
Czy ty jesteś zdania, że w Polsce powinna powstać obok tej istniejącej lewicy, która funkcjonuje w parlamencie właśnie jako lewica i jest tam zlepkiem różnych środowisk, trochę razemowych, trochę wiośnianych, trochę post-eseldowskich, czy uważasz, że jest miejsce jeszcze na coś innego po lewicowej stronie, na to, co niektórzy komentatorzy nazywają alt-leftem i coś, jakiś byt polityczny, publicystyczny, który mógłby się zmieścić w tym moim zdaniem jedynym pustym miejscu na polskiej mapie politycznej, czyli pomiędzy właśnie lewicą a PiS-em?
Na byt publicystyczny na pewno jest miejsce, ale byt polityczny z pewną sprawczością to jest zupełnie co innego. Nie mam poczucia, że startowanie z jakimś kolejnym projektem czy z kolejną partią jest w ogóle zasadne, że jest na to miejsce i jest na to czas. I to nie jest tylko wina polaryzacji, to jest wina, czy też wina w cudzysłowie, przede wszystkim tego, że PiS zagospodarowuje tak naprawdę całą ofertę socjalną w tym momencie w Polsce na skalę po prostu, której się totalnie nie spodziewaliśmy za poprzednich rządów i często nawet obchodząc lewicę nominalną i lewicę sejmową z lewej strony w tej sprawie, a już zwłaszcza dziadów z SLD, prawda? Więc trochę nie mam poczucia, chociaż to brzmi oczywiście tak, jakbym siała defetyzm, że budowanie czegoś totalnie nowego nie osiągnie szybko jakiegoś pułapu, bo w Polsce tak naprawdę miejsca nie ma w ogóle na nowe byty, albo Polacy się nimi zachwystują na chwilę i za chwilę z nich rezygnują. No, partii Razem się nie udało, została połknięta. Partia Razem no, nie reprezentowała, nie robiła dokładnie tego, co ja bym chciała. Natomiast nie jestem przekonana, że gdyby robiła bardziej wszystko tak, bardziej w kierunku już takim, nazwijmy to altleftowym, to jej sytuacja wyglądałaby teraz inaczej. Może nawet wręcz przeciwnie, może tych 6 osób nie byłoby nawet w tym momencie w Sejmie.
No dobra, ale co powinni robić tacy ludzie jak Jan Śpiewak, jak Piotr Ikonowicz, którzy ewidentnie nie mieszczą się w tej mainstreamowej lewicowości, która jest teraz, którzy nie chcą się dać zjeść liberałom, no, a z drugiej strony nie są pisowcami i nigdy nie będą, choć mogliby pewnie znaleźć się w jakimś rodzaju sojuszu. Co oni powinni zrobić? Co twoje środowisko zamierza robić w najbliższych latach? I pytam ciągle i jeszcze raz o tę próbę zagospodarowania tego pustego miejsca.
Ja myślę, że można to puste miejsce, przynajmniej to jest mój punkt widzenia i myślę, że środowiska Nowego Obywatela, zagospodarowywać przede wszystkim publicystycznie, co robimy od lat. Poza tym no, ja zamierzam dźgać liberałów swoją obecnością, swoimi tekstami i zrzucaniem im z piedestału pewnych rzeczy i piłowaniem ich pewnych postaw, bo ludzie się będą śmiali albo wyszydzali, ale coś tam w nich zostaje z tego i to wiem, bo wiem to też od moich wrogów, że oni po prostu pewne rzeczy jednak w tym dostrzegają, wyciągają dla siebie, nawet jeśli szybciej umrą niż to przyznają publicznie.
Magda właśnie, ostatnie moje pytanie, Magda właśnie wróciła z mojego rodzinnego Myszkowa, miejscowości położonej bardzo niedaleko Zawiercia, w którym mieszka. Co tam w Myszkowie?
Co tam w Myszkowie? W Myszkowie papiernia wróciła do życia, ale zatrudnia mało, mało osób. W Myszkowie na przykład przysiadłam się do pani na ławce przed kamienicą przy ruinach Warteksu, tam jest teraz Sokbol, te hale są zagospodarowane i pani mi powiedziała, że w Myszkowie nic nie ma, że w Myszkowie wszystko jest zlikwidowane, że w Myszkowie totalnie nic się nie dzieje. I trochę w porównaniu z tym Zawierciem, które jest oczywiście większe od Myszkowa, mam poczucie, że Myszków trochę jeszcze na tę falę taką cyrkulujących pieniędzy z transferów socjalnych, ona jeszcze nie jest tak do końca w Myszkowie widoczna, tak jak jest widoczna w Zawierciu, w jakimś tam wachlarzu powstających lokali, zmieniającego się wizualnie w tym takim betonowym, ale jednak nowocześniejszym stylu. W Myszkowie tego jeszcze nie ma, natomiast te ruiny zakładów cały czas straszą. No i co? No i smutne wspomnienia ze Światowida właśnie. Polikwidowane w szkole zawodowej, polikwidowane klasy, klasy Warteksu, klasy Emaliowanki, zlikwidowane całe szkolnictwo zawodowe, miasto, z którego wyjechało w ostatnich latach kilka tysięcy osób. A i tak Myszków nie jest tutaj w okolicy w najgorszej sytuacji ze względu na położenie i stację kolejową. Weźmy taki Koniecpol na przykład pod Częstochową, do którego nic nie dojeżdża, nic nie wyjeżdża. Także Polska się zmienia i to widać. I w tych miastach, po których jeżdżę, pisząc właśnie mój kolejny reportaż o Polsce, część osób mówi, że na te takie zapyziałe, szare, totalnie pogrążone w marazmie miasta się 2-3 lata spóźniłam. I ja mam tego świadomość, bo chcę opisać, jaka jest Polska teraz. Cieszę się, że tego marazmu ostatnich 20 lat już troszeczkę przestaje być widać, ale to jest cały czas politura. To jest politura na tym ubóstwie. To jest takie dopiero powolne odbijanie się. To jest to, że nie zarabiamy 1500, tylko 1750 albo 2100, ale nadal kręcimy się w takim spektrum finansowym, wizualnym, gospodarczym, związanym z rozrywką, transportem i tak dalej, którego Warszawa w ogóle sobie nie wyobraża.
Proszę Państwa, naszym gościem była dziś Magda Okraska, Laska z Zadupia. Czekamy na Twoje kolejne teksty, czekamy na Twoje kolejne książki. Ja dziękuję Państwu. To był program Jastrzębowski Wyciska.
Dziękuję, do widzenia.